Na sklepie mamy limitowaną koszulkę na lato, przyjaciele. Zobaczcie, całe palionowo na plaży pięknej. Więc jeżeli chcecie taką koszuleczkę, wbijajcie na Palion Style, również jest taka czarna. Ale moi drodzy, patrzcie, kogo mam za sobą! Jest to Wiktoria. Dzień dobry, Wiktoria. Cześć, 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 moi drodzy. Jest to Wiktoria. No jak wiecie, Wiktoria, hejcia, tak. Wiktoria, moi drodzy, to jest osoba, w której kocha się Leon i Olek. No, Wiktoria, ty chyba to sama już wiesz, więc chyba nie trzeba o tym akurat, o tym tutaj mówić. I dzisiaj, <laughs> niestety, nie, oni nie chcieliby tego widzieć, oni nie chcieliby tego widzieć. Dzisiaj zagramy w butelkę ze wszystkimi i oni nic o tym nie wiedzą, że ty będziesz, więc będzie moim zdaniem bardzo śmiesznie, więc zobaczymy, jak oni zareagują i pewnie będą mega zestresowani, to jest właśnie najlepsze. Lubię tą grę, dobra, dobra, naprawdę będzie mega zabawa, oglądajcie film do samego końca, bo czuję, że będą kłótnie, zgrzyty, a może jeszcze gorsze rzeczy. Dobra, nie, zobaczcie, będzie mega cringe. Tak, Wiktoria, wiem, wiem, ale może będzie śmiesznie, to będzie śmieszny cringe. O, bardziej bym w ten sposób myślał. Pamiętajcie, widzowie, w tym momencie zostawcie subskrypcję i łapę. Widzowie, dużo osób ogląda, ale nie zostawia łapki do góry, także dla Wiktorii kliknijcie łapeczkę do góry, tak jest, dla Wiktorii. No i co? Dobra, Wiktoria, chodź, a poczekaj, poczekaj, chodź, stój tutaj, ja cię zawołam i wtedy wejdziesz tak, wejście smoka będzie, dobra? Dobra, super, super, dobra. Siema Leonolo, siemaneczko!
I na ciebie wypadło.
Hello! Co
Dzień dobry,
Czekaj.
na mnie?
chłopaki, a co wy gracie?
Czekaj, czekaj. Masz wyzwanie, musisz poprosić widzów, żeby zostawili suba na Robloxie.
Palion.
Tak jest, widzowie, o, to jest idealne, widzowie. Pamiętajcie, że jest jeszcze jeden kanał i w sumie jeszcze jeden, ale Palion Roblox to jest kanał, gdzie również jest Leon i Olek i tam gramy sobie w Robloxa cały czas i 100 tysięcy subskrypcji już jest bardzo blisko, a wtedy Leon i Olek dostają dużo Robuxów, tak.
10 tysięcy Robuxów.
Taka była... Nie.
Tak.
Chyba na pół.
No chyba nie. No to nie jest subskrybu...
Ale co, 10 koła Robuxów?
Nieważne!
Na pół powiedział, na pół!
Cicho, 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 cicho.
To 5 koła to i tak dużo.
Nieważne, dogadamy się, to na 100 tysięcy subskrypcji.
Dużo?
Ha, widzowie, subskrybujcie, będą dymy. Dobra, patrzcie, siedzimy sobie. Czemu są cztery krzesła?
No bo dla Bola, dla ciebie i dla mnie i dla Leona.
Bo nie ma dżemu.
<laughs>
Niekoniecznie, niekoniecznie.
Dlaczego?
Bo to nie będzie bolo.
A kto?
Jak to nie Bolo? A gdzie jest Bolo?
Jak myślicie, kto to może być?
Nie!
Lolo!
Wiktoria!
Jaka Wiktoria?
Ej, jak ty ją zauważyłeś?
Wychyliła głowę, heja!
Ona będzie dzisiaj z nami grać w butelkę!
Uhuhu, siema Wiksa!
Chodź. <laughs> Chodźcie, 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 zapraszam wszystkich. Usiądź sobie, Wiktoria, tutaj obok nich, elegancko.
Siądź obok mnie, siądź obok mnie.
O, ekstra,
No nie!
Nie, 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 nie,
ekstra.
Wypadł stąd!
nie, nie, czekaj, czekaj. Wiktoria, zamień się z Leonem, żebyście siedzieli tak, wiecie, no tu będzie grubo, tu będzie grubo.
A, żeby kolory się zgadzały.
Tak, tak i pytań my nie wymyślamy, tylko maszyna losująca, co jeszcze lepiej, więc no będzie grubo.
<laughs>
Chłopaki, przygotujcie się na naprawdę niezłą butelkę. Z tego będą lecieć ultra dobre pytania oraz zadania. Także jesteście gotowi?
No ja już kręcę.
Nie.
No to na 3, 2, 1 kręcimy wszyscy, Wiktoria, ty też kręć, lecimy i uwaga, 3, 2, 1, stop! Nikt.
Nikt?
Kręcimy, 3, 2, 1, stop!
O, Wiktoria!
Wikso!
Pytanie dla Wiktorii lub zadanie, zobaczmy.
Mogę ci wylosować?
Możesz. A nie, ona... O, książka, tak jest.
Ty, ale oddaj ją.
Wiktoria. Wiktoria, zobacz. Nie możesz. Dobra.
Czemu nie mogę?
Nie możesz, nie możesz.
No ale pokaż, co tam jest, żebyś nie skłamała.
Dobra, Wiktoria. Przyznaj się do czegoś, czego nigdy nie chciałeś powiedzieć na odcinku. <gasps> Przyznaj się, Wiktoria, czego nie chciałaś
O.
Że mnie kocha, że mnie kocha.
powiedzieć na odcinku. <laughs> Nie wydaje mi się, nie wydaje mi się.
<laughs> Zabawne.
Wiktoria, no napisz coś, czego nigdy nie mówiłaś na odcinku, a jest to coś takiego hardkorowego, co wstydzisz się.
Jak myślisz, co to może być?
Pewnie coś o Leono Olku będzie, tak obstawiam, ale przygotujcie się na mocne odpowiedzi, bo to może być naprawdę niebezpieczne, więc ja bym na waszym miejscu no po prostu szukał innej dziewczyny, tak?
No, na pewno.
O kurde!
Nieprawda.
No, że kiedyś chciałam być z pewną osobą i już prawie się udało, ale wkroczyła niebieska osoba.
Ale wkróciło. Aaaa, Olek, nie, ona chciała być ze mną i przez ciebie,
Czekaj.
No chciała być.
durniu, nie była ze mną.
No bo jestem lepszy,
Ej, ale...
Nie.
mnie wybrała.
Ej, ale nie powiedziała, że chodzi o Leona, może ma jakiegoś innego wybranka.
Właśnie nie. Chodzi o mnie.
<laughs> Nie chodzi o ciebie, nie napisała, że czerwony.
Ja cię kręcę.
No i co?
Nie napisała, że czerwony.
Ale napisała, że ty
Miała cię gdzieś cały czas.
Jesteście
przeszkodziłeś.
Miała cię gdzieś.
niepoważni.
Nie, nieprawda.
Dobra, przestańcie się kłócić. O, dobra, no właśnie, nie kłóćcie się, chłopaki. To było tylko pytania, będą bardziej grube. Kręcimy i stop! Leon był, Leon był, był Leon, był Leon.
No było na Leonie, na Leonie było.
Klikaj sobie książkę, dawaj. No, co tam masz?
Dobra. Wyobraź sobie,
<laughs> Co? Co tam jest?
że zostajesz sam z Wiktorią na wyspie. Co robisz przez pierwszy dzień?
Co?
No, wyobraź sobie, że zostajesz sam z Wiktorią na wyspie. Co robisz przez pierwszy dzień?
Okej, no to dawaj.
Nie musisz sobie wyobrażać, bo takiej sytuacji nie będzie.
Dawaj.
Oczywiście, żeby taka była, a jeżeli taka by już się stała, to bym Wiktorii oddał wszystkie zapasy jedzenia, zabrał na randkę i podziwiał gwiazdy na niebie, bo na wyspie muszą być piękne.
O! O, Wiktoria.
Pepenos, mamy pantofla przy stole.
Leon, Leon.
<laughs>
Aha!
Naprawdę, to by było mega
Ja nie chcę nic mówić, Olek, ale...
Może jeszcze kwiatuszki byś kupił?
fajne.
Ja nie chcę nic mówić, ale ty to samo robisz.
Nie, nie kupiłbym, bo tam nie można kupować, ale zerwałbym dla ciebie Wiksa.
O, widzisz?
Dobra, kręćmy, bo mnie cringe'uje.
Leon by oddał życie za Wiktorię, prawda, na bezludnej wyspie. Coś fajnego. Kręćmy! Sprawdźmy, kto będzie tym razem. Uwaga, uwaga, stop! Nikt.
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 Uwaga, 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 stop! Nikt.
Nikt.
Uwaga, uwaga, <laughs> uwaga, stop.
Ej, Wiksa była.
Nikt.
Nie, nikt.
Nikt, nikt. Uwaga, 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 stop! No nie, no niemożliwe to jest, stop.
Nikt.
Dobra, ja teraz.
O.
Dobra, sprawdzamy.
A ustalmy, że każdego po lewej stronie róg to jest od niego miejsce.
To są mocne pytania. Nie, bo to się nie da, bo to będzie albo twoje... Nie, nie, bez sensu. Będziemy mieszać po prostu cały czas. Dobra, uwaga! Pytanie. Wybierz jedną osobę, z którą utkniesz na bezludnej wyspie, a drugą, którą byś nie zabrał za nic w świecie.
I dlaczego to ma być Olek? I dlaczego to ma być Leon?
Uzasadnij. Jakie mocne!
<laughs>
Dobra, <coughs> nigdy nie wziąłbym na bezludną wyspę Lola albo Bola.
<laughs> A czemu?
Czemu?
Z moich przyjaciół, w sensie uwielbiam ich nad życie, ale wydaje mi się, że oni by troszkę swoją, prawda, inteligencją i swoją zaradnością, bo są młodzi, nie daliby rady przeżyć po prostu na bezludnej wyspie.
Czemu? A, bo za głupi są, okej.
A mnie? Nie, Wiktoria, ciebie nie wymieniam, bo przecież dałabyś radę, ale z którą najbardziej bym chciał, no to...
Dun, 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 Dave. <laughs>
Okej, no z którą bym chciał, niech będzie... Żeby było więcej pikanterii, to z Mają!
Aha.
Nie, to się nie liczy.
Nie liczy się.
Co?
Nie.
Maja nie gra w Minecrafta z nami.
Maja nie gra z nami.
No co?
No nie liczy się, inna odpowiedź.
Musisz powiedzieć z ekipy. Ekipa. Ekipa.
No ej!
O, ekipa.
Ej!
Move!
To Dave.
O. Aha.
To nara.
<laughs> Nie będę was wybierał.
Oddasz mi krzesło?
Nie będę wybierał.
Oddasz mi krzesło?
Ej, Leon!
Nie.
Grajmy!
Dzięki.
Wiktoria mówi grajmy, wkurzy się.
Znowu mi zabrałeś krzesło.
Wiktoria mówi grajmy.
Żegnam.
No co ty? No nie fuchajcie.
Ja też idę, nara.
A czy wy jesteście małymi bobasami?
A czy ty jesteś... A.
Chodźcie. Teraz zobaczymy kto.
Kręcę.
Kręć, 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 kręć i stop!
I...
O kurde.
No nie!
Ej, ej, patrzcie, jest po kolei w ogóle.
<laughs>
Dawaj. Co tam masz?
Uwaga. Dokończ zdanie. Wiktoria podoba mi się, bo ma ładne blond włosy, piękne różowe oczy i piękną piżamę różową.
<laughs>
To prawda, to prawda.
Jest miła, ma fajny charakter i dobrze gotuje.
Jesteście poważni. Ej, Leon, zobacz, co napisała.
A wiem, że jestem słodziutki, ja wiem, ja wiem. I ten nosek
Leon, co teraz?
Ale w sumie nie wiem, czy nie mam tego gdzieś.
przepiękny.
Ja na przykład ostatnio spodobała mi się bolówka.
A ty co chcesz?
Co ty gadasz? Nie mów tego Bolowic, przestań.
Tak. <laughs>
Przestań, dobra, kręcimy.
Ziomek chce z nami zagrać.
Ej! Spadaj, wypad! Ja się go uderzyć.
Ja go wezmę.
Weź go, wynieś, bo to nasza gra jest, nasza gra.
Wyniosę go.
Wynieś go daleko stąd, bardzo daleko. Bardzo, bardzo!
Jeszcze?
Tak, nie ma patrzeć w ogóle jak gramy, bo to będzie...
Nie patrz, nie podglądaj, bo to niemiłe.
Zdradzi odcinek widzom, a tak nie może być. Chodź, dobra.
Biegnę, biegnę.
Grajmy za Olka, dobra, zobaczymy, dawaj.
Nie, no nie, bo będzie na mnie.
3, 2, 1, stop!
O, Wiksa.
<gasps> Wiktoria, Wiktoria.
<laughs> Mogę za nią, mogę za nią?
Nie, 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 Wiktoria musi.
Albo nie, dobra. No, co masz?
Wiktoria musi. Dobra, będzie musiała napisać, więc dajmy jej sekundkę, bo te pytania pewnie nie są jakieś takie... O!
No.
Czemu zmieniła?
Następny?
Ej, zmieniła!
Ej! Zmieniłaś, Wiktoria, pytanie, tak nie można.
Może nie wylosowała wcześniej i...
A to Leon kliknął, okej,
To Leon klik.
Co?
okej. Zrób komplement każdemu, ale Wiktorii musi być flirt. Aha, flirt to musi być.
A.
Czyli my musimy dać tobie flirt?
Flirtują.
Nie!
Filtr, flirt.
Nie, no musimy my.
Ona musi dać! Przecież to jej zadanie!
My musimy, no my musimy, no.
No nie, ona daje komplement.
Nie, dobra, ty nam dajesz, każdemu. Ty nam w takim razie.
Właśnie, ona nam.
Odwracamy pytanie, odwracamy pytanie.
Co z tego, że to o tobie, ale to ty ją wylosowałaś.
Odwracamy pytanie. No najpierw Olek, niech będzie. Zobaczymy, co ci napiszę.
No, dawaj.
<laughs> Nie, jak ty jesteś zestresowany.
Dawaj. No, jestem trochę bardzo zestresowany.
Jaki ty jesteś zestresowany.
No.
Nie wierzę w ciebie.
Ile?
Poczekaj.
Wiktoria debil? Co?
Co?
Czemu debila wyzywasz Wiktorię?
Czemu tak napisałaś?
Ja ci przecież to jest nad twoją głową.
Ej!
Olek, jesteś sprytny, słodki i śmieszny.
Wstydny, słodki i śmieszny. O i tyle. Ale nie będziesz <laughs> moim chłopakiem.
<laughs>
Eee, nie zanoś mnie do niego!
Wiesz co? Robisz wypad, idziesz sobie pogadać z kolegą.
To jest pikanteria, nie chcę iść do niego, chodź.
No, ja ci dam pikanterię.
Chodź, chodź, teraz o Leonie, o. Panie, jesteś mega sławny i fajnie się z tobą rozmawia.
<laughs> Dlatego, że jesteś sławny.
A, świetnie, Wiktoria.
Gadam z tobą, bo jesteś sławny.
Świetnie, Wiktoria, ale bardzo miło i tak, bardzo miło. Dobra, teraz o Leonie. Ej, Leon, czemu pupą się zwracasz do niej?
Co?
A Leon, 4 kropki. 5 kropek!
5 kropek, mega grubo, Leon chyba.
Przesada, ej. No i...
Naskrobałeś chyba tym zachowaniem.
Czemu kręcisz?
Ale czy jakim?
<laughs>
To nie moja wina, że podoba mi się bolówka.
A, i tyle, Leon to tyle.
A.
Albo pani Ciastek.
No to kręcimy, nie? A nie, czekaj!
Pani Ciastek?
Trochę niemiły, ale jest wredny.
O, pamiętam panią Ciastek!
Patrz, patrz,
<laughs>
No ale to w sumie prawda.
trochę niemiły, ale jest wredny też, ale lubię go. No widzisz, lubię cię takim, jakim jesteś.
No i git.
Tu, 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 stop!
Dobra, stop!
O.
Oh my god, no dobra.
Pytaj.
Czekaj, bo mi się pomylą zaraz książki. Przepowiedz przyszłość każdemu, ale Wiktorii musi być romantyczna. Czemu Wiktoria wszystko ma romantyczne? Dobra, Olek!
Mhm.
Ty, jak będziesz dorosły, będziesz miał bujną blond brodę, której nie będzie widać za bardzo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale będziesz miał lokowane blond włosy takie.
Mhm.
Będziesz chodzić w czapkach i będziesz miał dzieci, ale nie będziesz z tymi dziećmi miał za bardzo kontaktu, bo będziesz...
Mhm. Mhm. Mhm, bo będę z tą nagrywał wiecznie filmy, rozumiem.
<laughs> Nie,
<laughs>
bo nie, Palion już skończy nagrywać, bo też będzie dziadkiem i wtedy ty zostaniesz kierowcą tira.
I będę miał Teslę.
Też, bo zarobisz.
I będę milionerem.
Ale to sobie już ty dopowiadasz.
No dobra.
Uuu, tirowiec, widzisz?
A, Ewa, wiesz, jacy tirowcy są super?
A, no.
Robią tyw, tyw, bajo, jajo.
Teraz Leon. Twoja przyszłość jest bardzo ciekawa.
To.
Twoja przyszłość jest bardzo ciekawa, no.
Dawaj.
Ty założysz taką siedzibę, taką firmę, która osądza ludzi, czy mają iść do piekła, czy nieba.
Jaką? Jaką? Czadersko.
<laughs> Będą do ciebie przychodzić tacy zabłąkani ludzie i ty będziesz mówił, ty idziesz do nieba, a ty idziesz do piekła i będziesz miał maszynę, która pokazuje przeszłość tej osoby. O, zarąbiste, nie?
Podoba mi się!
Fajne.
Podoba mi się!
Wiktoria, ty będziesz miała chłopaka. I będzie to na pewno Leon.
Co? O!
Ej! Co to było?
Ale fajnie!
Fałszywa przyszłość, słaba przyszłość, przeszłość, przyszłość.
Co ona mnie zabiła?
Zabiła cię.
Nie, to Olek.
Nie.
To Olek? O
Nie.
To Olek, widzę.
ty gałganie, ty gałganie. Nie ja, no dobra, nieważne.
Takie rzeczy wymyślasz?
No ja przepowiadałem.
Ale podoba mi się w takim razie.
Czekajcie, bo tu książki leżą, zaraz nam się pomieszają. Pyk, pyk, dobra, lecimy, kręćcie. 3, 2, 1, kręcimy.
Kręcę. I...
Pok. Świetnie. Z kim z ekipy poszedłbyś na randkę i dlaczego?
<laughs>
Z ekipy? Z ekipy?
Z ekipy.
No.
Co mam iść? Przecież nie ma, jest jedna dziewczyna, Wiktoria.
No dobra, no to nie wiem, na piwo, no.
Na piwo ty masz 15 lat, chłopaku.
No i dobra, to ja pójdę na soczek.
A ja mogę, a ja mogę. Ty możesz iść na soczek. Może Paliona kiedyś.
No to z kim byś poszedł na soczek?
Z kim poszedł na soczek? Na soczek bym poszedł z Wiktorią.
Aha, aha.
Okej.
A z kim bym miał iść? No nie ma tu żadnej innej dziewczyny.
No ale to nie chodzi o randkę, spotkanie zwykłe. Gierki na PlayStation.
A, no to inna, ale to jest inna sprawa. Tu piszę na randkę, a nie na spotkanie. No, co?
To.
Ej. Ej, weźcie ją. Ona chyba chce iść na randkę ze mną. No! Wiktoria, nie mogę, nie mogę, bo Olek albo Leon jest twój, to już musisz ty wybrać. Ja niestety mam Maję, ja nie mogę.
Dobra, nie mogę tego słuchać już.
Dobra, kręć! Aj!
Kręć, pchaj, kręć, kręć, kręć.
I stop!
O, Wiksa. Ej, czemu ja miałem tylko jedno pytanie?
Wiktoria. Wiktoria, jak chcesz, mogę ci przeczytać, nie będziesz musiała tyle pisać. Ja ci mogę przeczytać.
O, to będzie lepsze.
Dobra, uwaga.
O, szybsze.
Powiedz, co najbardziej krępującego zrobiłabyś, żeby zdobyć serce Wiktorii? To na odwrót, co zrobiłabyś, żeby zdobyć serce Olka albo Leona? Dawaj. Co byś zrobiła? Ciekawe, w sensie na pewno napiszę, nie chciałabym.
Coś krępującego.
Wybieram Olkę dla przykładu, ale...
<laughs>
Ale dla przykładu. To nic nie zmieniam, to nic nie zmienia. Dla przykładu.
Zmienia bardzo dużo.
Ale poczekaj, bo zaraz Wiktoria napisze coś. Może, a pikantnego dla Olka. Ty co tak, co ty robisz? Cringer! Co ty robisz?
Cringer. Cringer.
Kupiłabym składniki i ugotowała mu jego ulubiony obiad.
Cringe, Kasie.
Pad thaia mi ugotujesz?
<laughs> Zrób daba.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dawaj.
Dobra. Tak jest!
Wiktoria, napisz cringe. Cringer napisz. A potem da pierścionek. Co?
Co?
Jaki pierścionek?
Ale cringe, Boże. <laughs>
Cringe.
Ale jaki pierścionek?
Nieważne, nieważne. Pomyliła się.
Cringe!
Dobra, lecimy, dawajcie, siadajcie. Siadajcie i kręćcie. Kręćcie z tego wszyscy. Stop!
Kręć. Leon.
Hello?
Leonidas, w końcu. W końcu Leonidas. Dawaj. Co tam masz? Co? Co?
A, nie.
Co masz? Co masz?
Wymyśl piosenkę o ekipie.
<laughs>
Zakończ ją słowami Wiktoria jest.
Dawaj, dawaj.
Wiesz co, dam ci pustą książkę, możesz pisać.
Powiedz tak, coś w stylu jak Yin i Yang
A, ja mam napisać.
Możesz napisać
Dobra.
Wiktoria jest.
coś tam, no. A my możemy kręcić i gramy bez Leona.
Dobra. Wykręćcie, a ja napiszę piosenkę.
Stop! Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Stop!
Jeszcze raz.
Stop! Ole!
O.
Ole! Ole, ole, ole! Dawaj!
Mam. Wybierz. Co?
Co?
Wybierz, zbudujesz domek z Wiktorią czy z Palionem? Aha, uzasadnij.
A, czy wybierzesz dom ze mną albo z Wiktorią, no. Ciekawe. Ciekawe, czy wybierzesz przyjaciela od dziecka, czy wybierzesz dziewczynę, której ci nie chce.
Ciekawe, jest to bardzo ciekawe, bo.
<laughs>
Ale. Kto powiedział, że mnie nie chce, po pierwsze?
No ona przecież tak powiedziała.
Po drugie.
Szona tak napisała dzisiaj.
<laughs>
No ciekawe kiedy, to mi to najlepiej pokaż.
Dobra, wypadł stąd, czytaj.
Dobra, dawaj to.
Ale...
To jest piosenka.
A ja?
Palionowo to mój czas. Jesteśmy razem.
Razem!
Walimy Olka. Jest cudownie.
Aha.
Palion se gra. A Wiktoria jest wspaniała.
I co, podoba się? Czaderskie, nie?
Czaderskie, no nie będę walił Olka, no nie będę walił Olka,
Kojarzę to.
Czaderskie, czaderskie.
no. Widzowie, może tak będzie, może taka piosenka będzie brzmieć właśnie nasza, czyli Palionowo, ale to jeszcze nic nie będę mówił.
A może nagramy taką piosenkę?
Dobra, bardzo fajna piosenka.
Czadersko.
A ty miałeś to, z kim zbudujesz dom, ze mną czy z Wiktorią?
No, to mój świat. No z Wiktorem to był sypialski dom, a z tobą to by był, wiesz, jacuzzi, imprezy, basen, gamingowe pokoje, bary.
Minusujesz sobie, minusujesz sobie, minusujesz sobie.
Nie, stary, ja wolę męską jaskinię, a nie jakiś taki domek słodki.
Właśnie powiedziałeś, że Wiktoria jest nudna. Nie fajnie, widzisz, Wiktoria się zawiodła. Jest jej przykro.
No i super! Powiedziałeś, że nie chcesz ze mną być dzisiaj na filmie, więc...
Dobra, losujmy.
Nara.
Tralalalalalalalala, stop!
Nikt.
Tralalalalalalalala, stop! Tralalalalala, stop!
No bo Leon nie klika. Ej,
Tralala, dawaj. Stop!
Ja.
<laughs> Jaki głupek. No to dawaj.
Wybierz domek z Wiktorią, czy być sławnym jak Palion? No raczej, że jak Palion.
No właśnie. <laughs> Ja też bym to wybrał. <laughs>
A, śmiech, Wiktoria biedna, ale Wiktoria, oni...
Ale to Wiktorii wina, ona była dla nas niemiła, przynajmniej dla mnie.
Wiktoria jakby, to koniec. Ale Wiktoria, oni czuli, że nie mają szans do ciebie dla...
Wal się.
Ej!
Palion, wal się.
A ja? Jesteś skreślony.
Tak, ty.
To Bolek?
Nie, Wiktoria.
Nie.
Ej, Wiktoria, nie, spokojnie, przecież oni sobie żarty robią, no.
Nie pobecz się.
Przestań. Ja im powiedziałem, że ty ich nie chcesz, dlatego tacy są, no, więc zdenerwowani są, że ich nie chcesz, rozumiesz? O, widzisz. Musisz, weź pod tym coś, Wiktoria, powiedz, że kochasz Leona, dawaj tak, tak podejdź. Dobra.
Kręcimy?
No kręcimy.
Wiktoria się pogodziła, patrz, ej!
Co? Ej, patrz, ona coś ode mnie chce.
Ona chce ci coś powiedzieć chyba.
Bo ja ci muszę coś powiedzieć.
O kurde, lepiej wstań.
Co? Co?
<laughs> Jak wstałeś.
Co?
Olek!
Wal się, głupku! Wal się! Wal się! Wal się i wszyscy krzyczymy! Wal się! Wal się! Woohoo!
No okej.
Nie, Olek, Olek, to jest
Czadersko!
Ja tam
Wal się!
żart, ona troluje.
dalej wolę na przykład męską
<laughs>
Olek, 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 ona troluje, ona
jaskinię z Palionem.
Czadersko!
troluje, ona troluje.
A,
Troluję?
To jest żart, to jest żart.
czadersko!
Aha, okej, to dobrze, że się nie zdenerwowałem.
Dobra, chodźcie, ostatnia butelka, dawajcie. Ej, no nie porywaj jej!
Co ty robisz?
Ale nie porywam, ona sama chce iść do mnie.
No ty gadasz, nic takiego nie powiedziała.
My tu zostajemy.
No chyba nie.
Tak.
Ej, Wiktoria, tak na serio? Nie.
Leon, bo wiesz, że to był prank.
Skończymy grę i po...
No i co? Przynajmniej fajny.
Okej, dobra. Ostatnia butelka, dawajcie.
Skończymy grę i pogramy w gry?
Ostatnie, najmocniejsze pytanie, zobaczymy. I stop! Stop!
Ja. Byłem ja, byłem ja.
No byłeś faktycznie, no. Masz farta, no nie mogę, dawaj.
<laughs> Byłem, bo tak sobie zrobiłem.
Co masz?
Ah.
Co?
Weź ty to zrób.
Co?
No dlaczego ja mam takie głupie zadania?
Zrób stand-up o tym, jak jest być zakochanym. Dawaj, no. <laughs> Teraz jesteś zakochany chyba, już masz dziewczynę, nie?
Nie mam.
No masz, Wiktoria powiedziała, że cię kocha.
No kocham cię, powiedziała.
No i co? A ja może jej nie.
Olek niech to wykona.
Olek niech to wykona. <laughs>
Ja nic nie będę dla ciebie wykonywał, to Leona wylosowało.
Zrób stand-up. No ale on, ty musisz faktycznie, no bo ta... Pchałeś się do tego, żeby kliknąć, no już masz. Zrób stand-up o tym, jak jesteś zakochany w Minecraft, dawaj.
Ale ja nawet nie wiem, co mam powiedzieć.
Cokolwiek, to może być cringe'owe nawet.
Aha, no dobra. W takim razie przychodzę na grę w butelkę. Przychodzi Wiktoria. Dobra, jestem głupi.
Miały być rymy?
<laughs> Nie, co to za stand-up? To jest najgorszy stand-up.
Zaśmiałeś się! Zaśmiałeś się!
To jest najgorszy stand-up, Wiktoria, ale cringe, gorszy niż Olek.
Zaśmiałeś się!
O kurde. To jest cringe number to.
Ale pucharu ci cringera nie oddam.
Ej, wy kręcicie? Dobra, ostatni, no jak już kręcicie. Stop! Kurde, stop!
<laughs>
Było na ciebie, Palion.
Wiktoria podniosła butelkę. Wiktoria podniosła butelkę. Możesz Wiktoria dać? Ja przeczytam. No, sprawdzasz sobie, okej. Dobra, ostatnie pytanie dla Wiktorii. <gasps> O, kogo z ekipy zabrałabyś na walentynki? Uwaga, ostateczne. Leona!
Okej.
Dobra, idźcie grać w te gry, idźcie grać w te gry.
Idziemy, narka!
O, źle, Olek, robimy sobie męską jaskinię, dawaj.
No i na to czekałem.
No i let's go.